Witam wszystkich serdecznie, zapraszam Was na nowy film. Dzisiaj chciałem zacząć troszeczkę inaczej. Chciałem się pochwalić nowym zakupem. Kupiłem sobie nowy kij, wędkę Savage Gear SG4 w ciężarze wyrzutu od 7 do 23 gram, w długości 2,79 cm. I zaraz Wam pokażę wędeczkę. O, proszę bardzo. Wędeczkę się tak prezentuje. Jeszcze nie było wykonane żadnego z niej rzutu. Pierwsze wrażenie jest takie, że kij jest idealnie spasowany. Wędka flagowana jako kij boleniowy. Właśnie będę próbował pierwsze rzuty. Zobaczymy, co się wydarzy. I byłbym zapomniał. To nie koniec zakupów. Nowy boleniowy wobler. Banan od Michała Olejnika. I zestaw cykad od Tomasza Janika. Wszystkie te przynęty możecie znaleźć na Facebooku. No, to pierwsze koty za płotem. Ale tam gdzieś gruby kawał jest. Zobaczmy, jak ta przynęta pracuje.
Dobra, tu się pojawił bolek. Zobaczymy, czy uderzy. A, jest, rybka siedzi. Co to takiego? Ależ piękny okoń. Piękny okoń. A jest, ładnie huknął. Pięknie. O, ale ładna rybka. Piękna rybka. Wyjdź z tej trawy. Co to takiego? Co to jest? Szczupaczek. Ładny. Chodź. Jak ja mam się tu sobie wyciągnąć? Chodź. Chodź. O.
Jest pierwszy. Elegancko. Tak to ja lubię. Ładny, długi. Dobra. Zaraz zmierzymy, zważymy. Pierwszy dzisiaj na brzegu. 60 cm, kilogram 20. I już wracamy do wody. Ciężkie dojście. Trawy pełno, ale chłopak będzie wracał. No, dalej chłopaczku. Dalej uciekaj. No dalej, uciekaj, no. O, popłynął. Do zobaczenia za rok. O kurde, ale branko. Ale jest ryba. Ludzie. W trzecim rzucie trzecia ryba. Coś niesamowitego. Co to jest? Co to takiego? To chyba będzie okoń. Chociaż nie. Oj, ładna rybka. Co to takiego? O kurde, coś pięknego. Z. Sandacz. Tym razem sandacza mamy. Chodź. Chodź Zedzik, chodź. Chodź Zedzik, chodź. Chodź, chodź, chodź. Jest i sandacz. Cudo. Próbujemy dalej.
Nie, następny. Mniejszy. Aha. Okonek. Piękna rybka. No było. I do wody. Niestety zabrakło mi pamięci na karcie, więc nie nagrałem samego holu, ale zobaczcie, jak zagryzł. Następny szczupak. Zobaczcie, jak mocno połknął. Zaraz go odhaczę, zmierzę, zrobię fotkę. Dwa słowa podsumowania. Pierwsza sprawa to wędka. Kij, tak jak przypuszczałem, rewelacyjnie trzymie, rewelacyjnie na nim czuć przynętę, rewelacyjnie się ładuje, idealny kijek na bolenia, także to był strzał w dziesiątkę. Był kontakt pierwszą rybą, udało się złowić okonia. No i ogólnie druga sprawa to podsumowanie wypadu. Udało się połowić fajne rybki, złowiłem dwa szczupaczki, jednego sandacza, trochę okoni, jeden ogonek ucięty. Także wypad jest na mega, mega na plus. Jeżeli filmik Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i zapraszam do oglądania kolejnych moich filmików.